Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku Rozmów z Zofią. Ze mną jest Zofia Mrzewińska.
Witam pięknie.
Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak ważny jest dotyk, jak nauczyć psa w ogóle bezpiecznego, delikatnego dotyku, zarówno w okolicy rąk, jak i w okolicy twarzy, ale też porozmawiamy sobie o tym, jak w ogóle nauczyć psa takiej delikatności względem człowieka.
No cóż, myślę, że najważniejsze jest zacząć od delikatnego brania jedzenia. To jest podstawa.
Mhm.
Była taka książka pani Joy Adamson, Moja lwia rodzina. Jeżeli pani Adamson, która nie była ani trenerem, ani, nie, ani biologiem z, z wykształcenia, potrafiła wychować lwicę wziętą z wolności, znalezioną jako maleńkie szczenie, jeszcze ślepe, ale na wolności, potrafiła ją wychować tak, że dorosła lwica akceptowała pomoc przy przesuwaniu upolowanej przez siebie zdobyczy. No to to by fatalnie świadczyło o nas, jeżeli nasze psy bronią przed nami jedzenia. Jeżeli nie bronią przed nami miski, łapczywie wyszarpują z rąk, to tylko świadczy o nas źle, nie o tych psach.
Mhm.
Dlatego właśnie proponowałabym od szczenięcia uczyć tego, że wszystko warto człowiekowi oddać.
Jak możemy to zrobić po kolei, nie?
Po kolei, zaczynając od szczeniaka.
Zaczynając od szczeniaka.
Psica matka karmi swoje szczeniaki, kiedy już nie karmi własnym mlekiem, zwracając im jedzenie przyniesione w pysku bądź w żołądku. Stąd też szczenie prosi o jedzenie dorosłego psa, dotykając łapką pyska. Nie ma tam cienia agresji. Nie wiem, dlaczego my nie moglibyśmy tego powtórzyć. Ja to w każdym razie robiłam z każdym ze swoich szczeniaków. Po prostu maleńkiego szczeniaka karmiłam z ust, przysuwając twarz, tak jak przysuwałaby psica.
Mhm.
I nie zdarzyło mi się, że bardzo łapczywe szczenie, jakim była suka owczarka belgijskiego, drasnęło mnie w twarz. Pracowałam również nad tym, nad oddawaniem kości, czyli kość trzymałam w dłoni, podsuwałam do pyszczka, pod, po, pomagałam gryźć. Ja trzymałam, żeby ona mogła lepiej, łatwiej gryźć i wymieniałam co jakiś czas, właśnie pochylając twarz, Suczka spodziewała się instynktownie, no bo jak inaczej, dodatkowej porcji żarełka, a więc oddawała mi kość i natychmiast po przybliżeniu twarzy dostawała tę kość z powrotem. I kończyłyśmy zawsze wszystko w ten sposób, że prowadziłam ją w jakieś miejsce po odebraniu kości, gdzie czekało mięsko surowe, które brałam do dłoni i podawałam z dłoni.
A powiedz mi, jak technicznie e, uczysz szczeniaka właśnie tego podawania jedzenia e, z ust bezpośrednio? I co, jakie, na jakich, e, że tak powiem, produktach najczęściej robiłaś e, takie...
Na surowym mięsie. Na surowym mięsie, ale podstawą było to, że przyjmowałam pozycję w kucki czy siedzącą po to, żebym miała twarz, żeby cała moja sylwetka bardziej kojarzyła się zwierzakowi z tym, co dla niego oczywiste. Człowiek nie jest tą wysoką tyką grochową przerażającą, gdzie trzeba gdzieś tam zadzierać głowę i podskakiwać, tylko twarz moja jest przy pyszczku szczeniaka. Zresztą w taki sam sposób uczyłam najpierw aportu, podając go bardzo blisko i bawiąc się ze szczeniakiem w pozycji kucznej czy na czworakach. Wtedy psu było łatwiej obserwować moją twarz i łatwiej było nawiązywać ze mną dobry kontakt. Nie byłam czymś tak bardzo groźnym i wielkim i w tak nienaturalnej pozycji. Poza tym taka forma karmienia, szczeniaka oczywiście, w przyszłości daje to, że ja mogę dorosłemu, mogłam dorosłej swojej suce podać ustami kawał kiełbasy i ustami z pyska odebrać i natychmiast dać z powrotem. Nie było żadnej rywalizacji, nie było obrony zasobów. Ona od szczeniaka wiedziała, że jeżeli cokolwiek mi odda, dostanie coś z nawiązką. Więc
Tak się buduje zaufanie, nie? Właśnie.
tak się buduje zaufanie. No i oczywiście, jeżeli tego, jeżeli zaniedbamy tego rodzaju pracy, to proponowałabym, żeby przynajmniej nie robić tego, co się nazywa samokontrolą, a co żadną samokontrolą moim zdaniem nie jest. Nie róbmy tego, że jak mamy naszykowane jedzenie w misce, podsuwamy psu i każemy mu jeszcze nad tym czekać. Bo to nie jest samokontrola. Pies, gdyby decydował sam, to by to natychmiast zeżarł, ale to jest wymóg postawiony przez nas. Ja wymagam od psa, żeby spokojnie siedział, kiedy szykuję jedzenie, ale kiedy podam jedzenie, to już z jednym i tym samym słowem natychmiast To słowo towarzyszy temu, że pies wsadza sam pysk i kojarzy to z tym, że może jeść.
Mhm.
No oczywiście nie zostawiam nigdy psu jedzenia w misce, żeby się dożywiał pod moją nieobecność, bo wtedy on to już, ta miska należałaby do psa, nie do mnie. A poza tym, jak ty możesz, jak sama wiesz najlepiej i możesz zaakcentować to, jeżeli pies ma zabraną miskę, bo zostawia coś jedzenia, prawda, nie zostawia mu się do dyspozycji przez cały dzień, to jeżeli mój pies odmawia zjedzenia pełnej miski, to ja już wiem, że będę tuptać do ciebie, dzwonić przedtem i dobijać się rękami i kolanami, krzycząc, że mojemu psu coś jest.
Mhm. Coś się dzieje, dokładnie. Ja zawsze powtarzam, że jakby to, że my dajemy psu jedzenie o konkretnych jakichś tam porach, wiadomo, że no nie trzeba się trzymać stricte godzinowo z zegarkiem w ręce, ale chodzi o to, że to my dajemy to jedzenie i mamy, jakby dajemy psu tą chwilę na zjedzenie tego jedzenia, żeby w ogóle zobaczyć, czy on się nim zainteresuje. Jeśli tego nie robi w ogóle, to dla nas to jest właśnie pierwszy element diagnostyczny. Pies odmawia jedzenia, natychmiast jedziemy do weterynarza, dlatego że to jest właśnie najczęstszy taki problem, który się pojawia przy jakichkolwiek problemach zdrowotnych. Jedną z pierwszych rzeczy właśnie jest to, że psu słabnie apetyt i to potrafi czasem słabnąć tak e, drastycznie, nie? Że z dnia na dzień pies, który uwielbiał jedzenie i dał się pokroić za każdą najmniejszą kawałeczek e, jakiegoś rodzaju karmy, czy nawet z, z talerza kawałek szyneczki czy kromki chleba, nagle pies zaczyna odmawiać, nie? Więc jest to ważny taki element diagnostyczny, który no, zabieramy sobie w momencie, kiedy ten pies ma stale dostęp do, yy, do pożywienia.
Dlatego też nie lubię zostawiania psu jedzenia w tak zwanych matach węchowych, bo wtedy pies zdobywa jedzenie na własny nos i nie ma takiego silnego związku pomiędzy człowiekiem karmicielem a zwierzakiem. Nigdy też nie rzucam smakołyków na ziemię, zawsze podaję z ręki. Wrzucanie smakołyków na ziemię, no to jest pierwszy krok do tego, żeby nas, nasz pies zeżarł coś, czego naprawdę nie powinien zjadać. I bardzo, bardzo staram się nauczyć tego, aby pies tolerował dotyk przy pysku, aby mogła mu w każdej chwili wsunąć rękę do pyska. To nie tylko pomoże mi potem w czyszczeniu zębów, oglądaniu zębów, ale jak świetnie wiesz, nieraz przychodzi ktoś zrozpaczony do lekarza, bo pies gryząc patyk zablokuje sobie, zablokuje sobie górną szczękę.
Tak.
Dostanie się coś pomiędzy łamacze
Mhm.
I ja wtedy potrafię, jeżeli od początku uczyłam kontaktu z dłońmi, nie muszę jechać do ciebie. Nie muszę wieść psa cała rozdygotana, po prostu wsunę mu rękę w pysk i wyciągnę to z pomiędzy łamaczy.
Tak, pies, który ma zaufanie, pozwoli Ci na to. Nie? Nie trzeba będzie tego robić w sedacji na przykład już u, u weterynarza.
Pozwoli mi na to, oczywiście. Prawda? Bo jeżeli nie pozwoli mnie, no to nie wiem, czy tak chętnie byś wsuwała rękę do przytomnego całkowicie Belga, <laughs> któremu krwi.
Nie. <laughs> Myślę, że mało który weterynarz by się na to odważył. <laughs>
No. Natomiast jeżeli zaniedbam u szczeniaka, czy mam już dorosłego psa, który zachowuje się niedelikatnie przy jedzeniu, czy jest głodny, czy złakniony, no to są różne sposoby. Mogę trzymać czy postawić jedną miskę i podprowadzam psa, żeby przy mnie zjadł i kiedy zje, pies widzi, że kawałek dalej jest następna miska z jedzeniem. A więc już nie broni tak bardzo tej przede mną, bo ja go potem przeprowadzę. Dość dobrym sposobem uczenia delikatności wobec dłoni, ostrożnego brania jedzenia z dłoni, jest zastosowanie o czegoś takiego śmiesznego. Powiedzmy, że to są nie moje palce, ale kawałki najlepiej czegoś, co jest nie tak bardzo atrakcyjne, na przykład suche kawałki chleba. I ja sobie wsuwam o tak te suche kawałki chleba, podsuwam psu. Pies zainteresuje się, będą dość długie. Najpierw je złapie, nie, nie kalecząc mi dłoni, a ja wtedy mogę podsuwać tutaj to, co mi zostało wewnątrz dłoni i pies się przyzwyczai delikatnie z dłoni brać. Tak samo najpierw dłoń otwarta, tak jak koniowi się daje, a potem mogę stopniowo tę dłoń zamykać. Mogę nauczyć psa, jeżeli umie aportować, żeby po zjedzeniu i przed zjedzeniem też aportował mi miskę. I znowuż oddanie miski skutkuje tym, że pies coś dostanie. I je blisko mnie, bo wie, że kiedy zje i znowu poda mi miskę, to znowu coś dostanie.
Mhm. E, I akurat Malina tak nie robiła z, z jedzeniem, ale raz mieliśmy taką sytuację, że jak jej się woda w misce skończyła, to zaczęła biegać z miską w zębach i rzucać nią na wszystkie, <laughs> na wszystkie strony w łazience, e, bo tam zwykle mają dodatkową e, miskę na wodę. E, powiedz mi, czy jak, e, bo mówiłaś przede wszystkim o nauce e, szczeniaka.
Tak.
I teraz e, na przykład z tym e, delikatnym z, zbieraniem jedzenia z ust, Czy zrobiłabyś to tak samo z dorosłym psem, który jest adoptowany ze schroniska czy z fundacji?
Och, najpierw no muszą być etapy pośrednie, nie będę tego ryzykować.
Czy masz jakieś etapy pośrednie?
Ja nie wiem, co złego tego psa przedtem spotkało w życiu i od kogo i w jakiej sytuacji. A więc najpierw spokojne przyzwyczajanie właśnie do jedzenia blisko mnie, w miarę możliwości, o ile to się da. I po długim, długim czasie też przenoszenie jedzenia na rękę, żeby pies delikatnie brał z rąk, przybliżanie stopniowo bliżej twarzy, żeby delikatnie brał również jedzenie z ręki, która jest bliżej twarzy, żeby brał jedzenie od siedzącego właściciela. Ta, siedzący człowiek jest zawsze dla psa mniej groźny od stojącego, poruszającego się, ale absolutnie nie polecam nikomu, żeby tego rodzaju ćwiczenia robił z psem, dopóki pies nie okaże pełnego zaufania do człowieka. Na początek wystarczy, żeby miska była podana przy nas i żeby pozwolić psu zjeść, a potem do tej miski dokładać.
Mhm. No, bo właśnie ta bliskość twarzy, e, o ile my tego uczymy od szczeniaka, to szczeniak jakby nie zaczyna tego traktować jako zagrożenie, nie? Natomiast dorosły pies, e, który nie rozumie, no, na przykład tego, że ludzie się pochylają, chcą, e, przytulić psa, chcą dać mu całusa w czółko na przykład.
Zupełnie, nie daj Boże.
No właśnie, e, ale jednak ten element właśnie zabierania jedzenia z ust człowieka jakby też zwiększa psu tolerancję na tego rodzaju zachowania, tak, bo uczymy psa tego, że jakby możemy zbliżać twarz, e, natomiast jest to dla dorosłych psów, które właśnie jeszcze nie wiadomo jaką mają historię, jest to po prostu bardzo trudne.
Absolutnie zakazane jest to, bo to się może skończyć bardzo szybko naszą wizytą u chirurga, który będzie nam szyć twarz, a dla psa powrotem do azylu bądź wyrokiem śmierci.
Mhm. Tak, no bo jak już pies ugryzie w twarz, to jest to no, bezpośrednie zagrożenie życia dla człowieka.
Poza tym no, wiemy doskonale, że agresja jest czymś, co powoduje skuteczna agresja. To powoduje u psa taki skok emocji, który zwierzę nie zapomina i agresja jest czymś rozszerzającym się.
Mhm. Tak.
Potem już wystarczy zbliżanie się człowieka, czy wyciągnięta ręka, czy pojawienie się w ogóle na horyzoncie człowieka podobnie ubranego, żeby pies poczuł się zagrożony tym, że on straci jedzenie, czy zostanie zaatakowany według własnego odczucia, żeby atakował nas. Więc tego rodzaju szkolenie bezwzględnie, które opisywałam, należy zaczynać od szczeniaka, a z psem dorosłym, zwłaszcza psem z azylu, zwłaszcza impulsywnych, trudniejszych ras, No to bardzo powolna droga, dosłownie po milimetrze staramy się o zwiększenie zaufania ze strony zwierzaka i najpierw niech ten pies nam umie oddawać wszystko, co niejadalne, a dopiero potem próbujmy na przykład podać i odebrać saszetkę, w której będzie zapach jedzenia, a potem coś jadalnego.
Mhm. Mhm.
Otworzymy saszetkę podaną, wyjmiemy i podamy psu bez pośpiechu. Moim zdaniem przy wszystkich czynnościach i szkoleniu, które dotyczy psa, pośpiech, pośpiech wskazany jest tylko przy łapaniu pcheł.
<laughs> Tak. Tak, to prawda. No, y, tak jak powiedziałaś, y, to z dorosłym psem istotne jest to, żeby rozłożyć sobie właśnie całą pracę na małe etapy. No ja z Maliną bym się na, na początku naszej znajomości w ogóle nie odważyła na zabawy właśnie typu zbieranie czegokolwiek z moich ust. Raz, y, że jakby bardzo duże zbliżenie twarzy do niej no generowało u niej e, bardzo dużą niepewność, nie? Ona od razu gdzieś tam kładła uszy, gdzieś tam e, odchodziła, widać, że kompletnie nie rozumiałaby czegoś takiego.
A przepraszam, przepraszam, że ci wchodzę w słowo, zaraz to A dwa będzie też.
A dwa... Mhm.
Czy nie sądzisz, że to może być skutkiem tego, że ktoś na nią krzyczał, że ta twarz była zawsze groźna, krzyk, który jednak ma źródło w ustach, w twarzy, a pies wie, skąd dochodzi głos, zapowiadał coś złego, więc ona nie mogła zaufać twojej twarzy na dzień dobry?
Możliwe, jakby to, to my nie wiemy, co tam dokładnie się działo, my nie znamy historii w ogóle Maliny, wiemy tylko, że była znaleziona przy drodze, y, ruchliwej drodze, jak sobie po prostu wzdłuż drogi biegała, więc my kompletnie nie znamy historii tego, co tam się działo z nią wcześniej. Ale no oczywiście, że tak, jeśli człowiek się zbliżał tylko po to, żeby skarcić, no to dla niej też było to gdzieś tam z automatu, nie? Natomiast e, jakby tutaj myślę, że to jest też po prostu jakby dla psa bliskość człowieka, bliskość twarzy. No w momencie, kiedy tak blisko zbliża się do psa drugi pies, no to to jest sygnał grożący, nie? To jest bardzo często już jakby wyzwanie na pojedynek, jest to element albo takiego gestu, żeby się pies podporządkował, no albo jest to wyzwanie po prostu do jakiegoś rodzaju walki, więc pies to też może po prostu źle interpretować, jakby źle, dobrze ze swojego punktu widzenia, ale z naszego ludzkiego punktu widzenia źle zinterpretować nasze e, jakieś tam zamiary.
Tak. A co innego, kiedy pracuję ze szczeniakiem, który jeszcze samodzielnie nie upolowałby żadnego jedzenia i musi czekać na jedzenie przyniesione w pysku przez matkę lub zwrócone.
Tak. Tak, no i wtedy...
I jeżeli wejdę w rolę tej mamy karmicielki to szczeniak z automatu nabierze zaufania do mojej twarzy i do moich rąk.
Tak, no to jest, znaczy no w ogóle praca ze szczeniakiem, a praca z dorosłym psem to są dwie zupełnie różne rzeczy, nie? W, w sensie jeśli mamy psa od szczeniaka, a jeśli bierzemy psa już jako dorosłego, no to na pewne rzeczy z dorosłym psem nie pozwolimy sobie tak szybko, jak moglibyśmy sobie pozwolić ze szczeniakiem, bo tam rzeczywiście to zaufanie buduje się zupełnie e, inaczej. No pies jest nieskażony jeszcze, w zasadzie tak to bym nazwała, że jest nieskażony przez człowieka e, zazwyczaj i wtedy jest w stanie dużo e, szybciej nam zaufać i jest w stanie dużo więcej też znieść i się nauczyć, jakby nie traktując pewnych rzeczy jako zagrożenie, bo jeszcze nie za bardzo ma taką koncepcję, że mogłoby to być jakimś zagrożeniem, nie? Więc to jest rzeczywiście łatwiejsze. No to z Maliną e, początki były takie, żebym tego nie zrobiła po prostu. No też ze względu na to, że jest to owczarek belgijski, gdzie ona jest bardzo szybka w swoich reakcjach i też chciałabym zostać z twarzą jednak niż przy próbie wyciągania czegokolwiek, żeby przy okazji zahaczyła o mój nos na <laughs> przykład.
Co by się mogło zdarzyć oczywiście.
Co by się na tamtym etapie mogło zdarzyć? Teraz myślę, że absolutnie nie, bo jest już po prostu, nasza relacja jest już zupełnie gdzie indziej i ma do mnie bardzo duże zaufanie.
Ja bym chciała tutaj podkreślić jeszcze, jeszcze opowiedzieć o jednych ćwiczeniach, które dawniej prowadziły, prowadziło się z psami, które stawały do wyższych egzaminów w posłuszeństwie. Niepodejmowanie jedzenia leżącego na ziemi bądź podrzucanego. To jest bardzo ważne, dlatego że na ziemi dość często leży coś, co jest trucizną dla psa.
Szczególnie w Krakowie. <laughs>
Szczególnie w Krakowie były ostatnio takie przypadki, że trutka na szczury była rozsypana w publicznym parku i pani, która to zrobiła, była przekonana, że skoro to jest trutka na szczury, to przecież pies tego nie zje.
Mhm. Mhm.
Więc tak, więc tak, a nie, a nie psa, więc nie rzucajmy żadnych smakołyków na ziemię, podawajmy z ręki i co bardzo ważne, uczmy psa omijania jedzenia leżącego na ziemi.
Tak, albo że psu krzywdy nie zrobi, nie? Bo to ma krzywdzić szczury, a nie psy. To też jest łatwiej zrobić, jak się ma szczeniaka.
Oczywiście, oczywiście.
Z dorosłym psem, który też ma właśnie swoje nawyki, to jedno, ale drugie, że jeśli na przykład to był pies uliczny wyłapany z ulicy, no to on już się nauczył, że tryb zbieractwa jest czymś naturalnym, bo warunkuje przetrwanie, nie?
Tak.
I takie, z takiego psa jest bardzo ciężko wyplenić potem.
Przynajmniej byłaby szansa, że będąc na smyczy nie porwie, prawda? Ale absolutnie nie można dać gwarancji, że puszczony luzem nie weźmie tego, nie zje tego.
Nie zje. Mhm. E, czy masz jeszcze jakieś pomysły, ćwiczenia, jak uczyć psa delikatności? Jak uczyć Maliny delikatności w kontakcie z człowiekiem, żeby na przykład pies nie wpadał na człowieka jak torpeda?
Bo z tym też ludzie mają problem, nie?
No cóż, no to najprostszą rzeczą jest podanie, kiedy pies jest bliżej.
Że
Chodzi ci o sytuację, kiedy w-, na przykład wchodzimy do mieszkania, tak?
na przykład.
Na przykład. No to właśnie mam przygotowane coś, co pies będzie chciał zanieść na swoje legowisko, chociażby ta sucha bułka. Uczę psa siadania. Siadania przede mną. Nie unikam kontaktu, ale prawidłowe nauczenie siadu, bądź zwłaszcza jeżeli chodzi o malinę, to nie muszę mieć jedzenia. Mogę mieć cokolwiek, co dam do pyska, ze zdobyczą w pysku już tak bardzo się nie skacze.
To prawda. <laughs> Jakoś to y, psa uspokaja, nie? Że już ma jakieś zajęcie, ma jakieś zadanie i
Ma już jakieś zajęcie, ma jakieś zadanie. Absolutnie nie radziłabym ignorowania psa w tym momencie, czy odwracania się tyłem, no bo to u normalnego zwierzaka tylko zwiększy zainteresowania, co to się dzieje, bądź osłabi nasze wzajemne relacje.
to jeszcze jedna rzecz przyszła mi do głowy, o co mogliby pytać nasi słuchacze, to czy na przykład dobrym pomysłem, żeby tego rodzaju zabawy właśnie delikatnego brania z rąk i delikatnego brania z ust uczyć też przez dzieci.
Wykluczone. Dziecko nie wytrzyma emocjonalnie, nie wytrzyma cierpliwie długo.
Mhm.
Może się przestraszyć, może mieć... Nie wymagajmy, żeby dziecko szkoliło za nas psa.
Mhm.
Jeżeli pies i dziecko mają doskonałe wzajemne relacje, to cudownie. Ale naszym obowiązkiem jest wychować dziecko i wychować psa i nie stwarzać zbyt trudnych sytuacji dla wszystkich trzech zainteresowanych stron: mama, dziecko i pies.
Super. E, myślę, że chyba mamy ten temat e, zrobiony. Czy jeszcze Ci przychodzi do głowy coś, jakaś wskazówka, którą e, do tej delikatności jeszcze można by było tutaj dołożyć? Chyba mamy wszystkie.
Chyba na razie tyle. Prosimy o pytania.
Tak, właśnie. Pamiętajcie, że zawsze możecie zadawać pytania. My sobie gdzieś tam później ten, te komentarze czytamy i na podstawie Waszych komentarzy też wpadamy na pomysły kolejnych naszych rozmów, które mogą Wam pomóc. Dziękujemy w takim razie za dziś i do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.